Hej, witajcie na kanale czajnapl. Dziś unboxing paczki, która zawiera prezenty od AliExpress związane z 10. urodzinami AliExpress. Także zapraszam do unboxingu. Jak myślicie, co tutaj w środku może być? Na początku mamy takie pudełeczko z logiem AliExpress. 10. urodziny. Tajemnicze pudełeczko. Zobaczymy, co jest w środku. W środku znajduje się termos. Całkiem fajny. Dobra, jedziemy dalej. Dalej losuję kolejny przedmiot. Może tutaj na początku zapakowane coś w folii. I będzie to torba AliExpress z logiem AliExpress z cyfrą 10, czyli 10. urodziny. Otworzymy sobie to. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Całkiem spoko materiał. Torba na zakupy, na zamek. Można ją zapiąć. Także całkiem fajna, elegancka torba. Przyda się na zakupy. Odkładam to dalej. I sprawdzamy, co my tu jeszcze mamy. A jest jeszcze kilka przedmiotów do wyciągnięcia. Tutaj mamy zeszyt AliExpress lub kalendarz. Zobaczymy, co to jest. Otwieram. Jest to zeszyt w linie, notatnik taki w kolorze różowym z logiem AliExpress. Z tyłu oczywiście dziesiąta rocznica. No i to również odkładam. No i sprawdzamy dalej. Tutaj mamy czapeczkę z daszkiem AliExpress.
Oczywiście logo AliExpress z tyłu, 10. rocznica. Odkładam i sprawdzam, co tam jeszcze dalej mamy. A są jeszcze tutaj raz, dwa, chyba dwa przedmioty jeszcze. I kolejne tajemnicze pudełeczko z logiem AliExpress, podobne jak poprzednie, ale tu już nie jest żadna tajemnica, że jest to wiatraczek na baterię plus kabel na mikro USB, podstawka pod wiatraczek. No i wiatraczek jest tutaj. Zobaczymy, na jakie baterie. Jest tutaj jedna wsadzona już bateria. Można go oczywiście ładować za pomocą tego kabla, który był w zestawie. No i sprawdźmy, czy działa. Wszystko działa elegancko, że na pewno przyda się podczas upalnych dni. Można przyspieszyć. Tutaj z boku świeci się światełko. Można go postawić oczywiście też. Całkiem fajny gadżet akurat na lato. No i fajnie. No i mamy jeszcze ostatni gadżet. A, tu jeszcze coś jeszcze jest. Nic. Ale coś tutaj jeszcze wykrywam. Oprócz tego ostatniego kartonu jest tutaj coś jeszcze. Mianowicie złote zawieszki, spinki w kształcie monety z logiem AliExpress. 10. rocznica AliExpress. Tutaj w takim kształcie. Ostatnie pudełeczko i jest to kolejny wiatraczek. Zapewne taki sam jak wyciągałem wcześniej. Zgadza się. Wiatraczek.
Podstawka i kabelek, tym razem czarny, na mikro USB. Ten wiatraczek działa, też działa, wszystko elegancko za pierwszym razem się włączyło. Są tutaj trzy poziomy. Pokażę Wam teraz tutaj, jak to wygląda w całości. Czyli jeszcze raz. Mamy wiatraczek, termos, notatnik. Tutaj jest jakieś zapinki, zawieszki, trzy. Drugi wiatraczek. To jest pudełko od wiatraczka, tutaj drugie pudełko od wiatraczka. Czapeczka AliExpress. Torba na zakupy zapinana na zamek. Także ja dziękuję bardzo ekipie AliExpress za ten kupon rabatowy, za te wszystkie gadżety. Jeśli doszliście do końca tego filmiku, to mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Otóż jeśli pod tym filmikiem będzie 100 łapek w górę i 100 komentarzy o treści AliExpress, to wybiorę kilka osób, które dostaną te wszystkie oto gadżety całkowicie za darmo. Także gorąco zachęcam do lajkowania i komentowania. A ja Was serdecznie zapraszam na stronę czajna.pl, na której znajdziecie wiele ciekawych recenzji, kuponów rabatowych i promocji z chińskich sklepów internetowych.